W czwórce rozmawiamy o albumie tygodnia, a obecnie jest nim epka Nocami od Villaz. Cześć Villaz, siemanko.
Cześć, dzień dobry.
No to co? Muzyka, produkcja, wokal, teksty.
Dokładnie, dokładnie.
Villaz, tak? Tak sama piszesz wielkimi literami, dumnie, bardzo słusznie.
No nie ukrywam, jestem z tego dość, dość dumna.
No nie dziwię się, bo wiesz, mało osób robi naprawdę wszystko.
Ja uważam, że to jest piękne, bo właśnie wszystko wychodzi z mojego serduszka i wszystko przechodzi przez moje tak naprawdę dłonie na komputerze.
Mhm.
Także stuprocentowo byłam w stanie przekazać dokładnie moją wizję.
Ale to jest tak samo jak przy poprzedniej epce, prawda?
Mhm, tak, tak.
No właśnie, ale minęły dwa lata i co? Jest lepiej twoim zdaniem? Umiesz więcej?
Tak, uważam, szczerze mówiąc, że, że zaliczyłam pewien progres. W ogóle też zaczęłam pisać po polsku, co było dla mnie strasznie <laughs> intymnym doznaniem, bo nagle cała moja rodzina rozumie moje teksty.
Mhm.
Ale dobrze się w tym czuję. Dobrze się w tym czuję i, i się troszeczkę pozmieniało, ale myślę, że ten sam przekaz, czyli prosto z serca, został.
O tym pisaniu po polsku jeszcze porozmawiamy, bo zaraz dojdziemy do konkretnych utworów, ale tak w ogóle. Wiesz, jak trafiłem na How It Feels to Be nineteen, to tak było... Miałem wrażenie, że to jest bardzo przykry materiał. W sensie taki, wiesz, smutny w dużej mierze.
Mm. No, myślę, że można tak powiedzieć.
Tak?
No.
Tak, no właśnie. I teraz jesteśmy dwa lata później. Co przeżywa Villaz obecnie na swojej nowej epce?
Dwa lata później. Tak naprawdę to przeżywam to, co przeżywałam, kiedy odkryłeś How It Feels to Be nineteen, bo, bo ten album obecny powstawał dość długo. E, I też jest tam ogrom emocji i, i jest dość przykro momentami, e, ale pojawiły się na przykład love songi, jak, jak Cytryny, czy nawet, nawet Ciszej. I no jest to po prostu kolejne, kolejne, moje, kolejne moje doświadczenia z życia i, i ewolucja, że tak powiem.
No właśnie, wiesz, to już może jak pierwszy raz dowiedziałem się, że będzie singiel zatytułowany Cytryny, to pomyślałem, okej, wcześniej było dosyć gorzko, teraz będzie kwaśno. A to się okazuje, że to jest love song. Jak, jakiś jednak taki, no też nieoczywisty, ale love song.
Tak, on się zaczyna od słów proszę o łyk cytryny, choć pragnienie nie ugasi, mam pod dostatkiem wody. Ale całe noce spędzam na tęsknocie za posmakiem cytrusowym. I chodzi tak naprawdę o, o to, że ta woda, czyli coś potrzebnego do życia, no, no mam tego pod dostatkiem, a mimo wszystko właśnie nocami y, spędzam czas na marzeniu o, o tym takim kwaśnym posmaku.
Mhm.
Czemu? Nie wiem, ale po prostu potrzebuję tego.
Głód wrażeń?
Dokła- och, dokładnie. Bardzo dobrze to nazwałeś.
<laughs> Czyli jednak w tę stronę. Dobrze, bo wiesz, niektórzy chcą takiego spokojnego, statecznego życia.
Tak.
Mm.
Ja myślę, że też tego chcę, no ale, ale jestem jeszcze młoda, wiesz jak jest.
Ale jednak trochę, trochę, wiesz, bardziej słodziak czy bardziej zazdrośnik. No.
Yy, cytując Kaza Bałagana i nie tylko.
Tak, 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 tak.
Także to jest ten wybór, który każdy czasem przeżywa, mam wrażenie, w pewnym stopniu przynajmniej.
Mhm.
Okej, dobrze, że doszliśmy do tego. No dobrze, no to jak się ta, wyraża takie pragnienie po polsku? Bo sama powiedziałaś, że teraz nagle rozumieją cię, no właśnie, rozumiecie każdy. Nie?
Ja proszę moich rodziców, żeby nie przychodzili na moje koncerty.
<laughs> Ale czemu?
Czemu? No jest to takie intymne przeżycie i, i, i na koncertach po prostu też cały ruch sceniczny i to wszystko. Zresztą uważam, że to trzeba zobaczyć, żeby zrozumieć, szczerze mówiąc. E, no i co, nie uważam, że to jest miejsce, gdzie, gdzie chcę się otwierać przed rodzicami. Także, no cóż.
A jednak poczekaj, czy ja nie kojarzę, że któryś z twoich rodziców komentował ci posty na Insta na przykład? Że o, czy to jest moja córeczka?
No tak, moja mama jest bardzo dumna i, i zawsze komentuje, Boże, to moja córka! No, no, pozdrowienia do mamy, buziaki.
Pozdrawiamy mamę, bo pięknie, że wspiera.
<laughs> Tak, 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 dokładnie.
No widzisz, ale co do koncertów, no myśmy się już widzieli dwa razy na żywo, ale można twoje występy w fragmentach obejrzeć na YouTubie, to z pewnością. Um, no właśnie, jedna na scenie jesteś, prawda?
Jedna, tak.
W pojedynkę.
Zdarza się, że gram z moją D J-ką, aczkolwiek zazwyczaj jestem jedna. No cóż, cała scena moja, wszystko sama od produkcji do D J-owania, prawda?
No i cała scena jest twoja wtedy. Prawda? Ale jeszcze wiesz, choreografia, jeszcze stroje by się przydały.
<laughs> No to też robię sama, także.
Tak, ale sama szyjesz?
Tak, no sobie mam teraz przeszytą przeze mnie koszulkę, tak. No szyję też sama.
Wybornie.
<laughs>
Niesamowite to jest, powiem ci, to jest... Uwielbiam to w tych rozmowach o albumach tygodnia, że czasem rozmawiamy o czymś takim zupełnie mega profesjonalnym, wiesz, sto tysięcy złotych wyłożone na produkcję, a, a innym razem właśnie jesteś ty i mówisz, że nie, nie no, wszystko sama.
Mhm.
No, czemu nie?
No okładki zrobiłam y, iPhone'em z iryskiem moim najukochańszym. Y, później sobie też sama przerobiłam, no i tak, no sama musiałam zrobić, no co.
Ale co, dlaczego? Nie, nie chciałabyś tego komuś oddać, czy raczej po prostu no tak bywa, warunki D I Y są jakie są i trzeba robić samodzielnie?
Myślę, że to drugie. Kiedyś zdecydowanie chciałabym oddać ludziom, bo w ogóle jest strasznie dużo utalentowanych ludzi też wizualnie, a dla mnie to jest giga ważna sprawa.
Mhm.
No ale no na ten moment po prostu nie mogę sobie na to tak do końca pozwolić.
Okej, kumam. Chociaż wiesz, no czasem da się to względnie po kosztach zrobić. Um, Nie mam na myśli, wiesz, że nagle ktoś ci to robi zwyczajnie kiepsko.
Mhm.
No ale to nie od razu oznacza, że trzeba oddawać, nie wiem, Marcinowi Borsowi do masteru, mm. prawda? Bo to raczej prawdopodobnie jest drogie.
No tak, no to domyślam się, że tak.
Musi być. Ale dobrze, dobrze umieć to wszystko, to może wyjaśnij, pozwól, że cię zapytam, bo rozmawialiśmy o tym za którymś razem, ale skąd te umiejętności?
No co, no, no z tutoriali na internecie, no. Ja nie, ja bardziej e, tak sobie eksperymentuję i sobie błądzę w tych wszystkich problem, programach i w ogóle w Logicu, czyli e, tym programie od muzyki i, i w jakichś programach do obróbki e, wizualów, bo y, no myślę, że to jest najlepszy sposób na nauczenie się nowych rzeczy, żeby po prostu samemu zobaczyć, o co chodzi tak naprawdę.
Mhm. Okej, ale wiesz, nawet jeśli ktoś coś potrafi, to nie każdy od razu umie wszystko. Ostatnio była tutaj e, Sophie Cole, która potrafi zagrać trochę na klawiatura MIDI, podpięty laptop i pewnie jakiś program odpalony siłą rzeczy, no ale jednak produkcję robili jej sarapaci.
Mhm. No nie, no y, ja w ogóle na samym początku nienawidziłam produkować. Nie, o Boże święty, jak ja nienawidziłam produkować. I to było przez takie dobre dwa lata, a później całkowicie odwrotnie to pokochałam, no bo to była po prostu kwestia tego, że, że nie byłam w stanie tego wszystkiego zrobić i umiejętności to jedno, ale myślę, że taki zmysł i jakiś tam talent i, i poczucie to, to jest całkowicie też osobna kwestia, która jest bardzo istotna w tym całym procesie.
Mhm. No to ty, ty wspomniałaś o um, twoich rodzicach, o two, twojej rodzinie, to ja powiem teraz od mojej babci, że moja babcia mówi, że po prostu słuch się ma albo się go nie ma. I można, wiadomo, trzeba go wyćwiczyć, ale jeśli się go nie ma, to nie ma szans.
No co prawda, to prawda. No tak myślę, tak myślę. No rzadko kiedy ktoś się rodzi nie wiadomo jakim diamentem, który potrafi wszystko i <laughs> ja też jak oglądam moje nagranie, jak byłam dzieckiem i śpiewałam, to sobie myślę, czemu dorośli mi mówili, że ja ładnie śpiewam?
Mhm.
Kto...
A co ci mieli mówić? Chciałabyś, żeby cię ktoś blatował tam, że weź, przestań, Maja, jakby nie, nie, weź już nie śpiewaj, już dziecko, weź odejdź, nie?
No dobrze, że tego nie zrobili. <laughs> Nie, no dobrze, że tego nie robili, dobrze.
Jakby to byłoby niedobrze.
Ale no, no progres myślę, że zaliczyłam ogromny, no ale też nauczyłam się, że tak powiem, operować moimi emocjami, bo ja myślę, że to zdecydowanie spośród tych wszystkich rzeczy, które wymieniliśmy, to to jest najważniejsze.
Mhm.
Emocje. Mhm.
To jest coś, co no, myślę, że na pewno robisz to lepiej, niż gdy robi, robiłaś to jako dziecko.
<laughs> No, oczywiście.
Tak prawdopodobnie.
No, tak.
Ale też, no wiesz, emocje są różne w zależności od sytuacji.
Mhm.
No i ja cały czas mimo wszystko, skoro rozmawiamy, że nawet, nawet nie wiem, nawet ten love song ma taką łyżkę dziegciu lekką, no bo jednak moim zdaniem to jest to, że szukasz posmaku cytryny, to jest takie kwaśne jednak. Ja zostaję przy swojej interpretacji.
Mhm.
Czekam na jakieś uczucie stricte radosne. Nie dwuznaczne, nie przy okazji, tylko takie stricte radosne.
Ale czy
Czy ja gdzieś je, je znajdę?
na tej epce?
Na tej, na poprzedniej, w najbliższym czasie?
Myślę, że w ogóle wszystko jest podszyte, w ogóle, wiesz, jakąś taką komplikacją tych wszystkich emocji.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego jak stricte radość, a chyba najbardziej to nie ma tego właśnie w sztuce. I mi na przykład e, o radosnych momentach życia najciężej się pisze, najczęściej się two- naj, naj, najciężej się tworzy, no bo No bo co mogę powiedzieć? No właśnie to, co jest najcięższe w sercu, najłatwiej wypływa na powierzchnię.
Okej, to jest, widzisz, różne są podejścia do tego, bo są te słynne powiedzenia, że artysta głodny to płodny i tak dalej, że właśnie to artysta cierpiący będzie pisał najlepiej, no bo jest, ma najwięcej motywacji, ma najwięcej inspiracji.
Mhm.
No ciekawe, że w ten spo- sposób podchodzimy do tego, bo mam wrażenie, że coraz więcej osób jednak odcina się od takiego podejścia.
Znaczy wiesz co? Cierpienie to też nie jest jedyna inna emocja. To może być jakaś taka no, negatywna, negatywne szczęście z takiego powodu, że o, mam lepiej niż ktoś inny.
Mhm.
Co jest okropne.
Schadenfreude tak zwane.
No, no to no cóż, może i tak się nie powinno czuć, no ale uczuć nie oszukam i, i takie rzeczy też się ym, pojawiały, przecinały w tej mojej epce.
Z pewnością, ale widzisz, to, widzisz, to też jest umiejętność przyznać się do tego. Bo niektórzy by szli w zaparte i mówili, nie, to wcale nie jest tak, że mnie cieszy to, że ktoś ma gorzej, ja po prostu jakby wszystkim zawsze życzę dobrze i to jest taka maska.
No. Nie, wiesz co, y, ja zdecydowanie w ogóle uważam, że dobro i życzliwość jest pięknem tego świata i staram się być najlepszą wersją siebie dla innych i to jest mega ważne i chcę czynić dobro.
Mhm. Ale widzisz, mamy siedem utworów na epce, z czego no jeden jest w zasadzie łącznikiem.
Tak, tak.
Tak, on jest najkrótszy.
Lobby przysłowiowe.
Tak.
<laughs> Nie zrozumiesz. No bo w ogóle tytuł się wziął stąd, że nie zrozumiesz. No jeżeli nie trafia do kogoś ta muzyka, to nie będę na siłę jeszcze bardziej wpychać komuś tego do gardła. I uważam, że, że, że do kogo dotrę, do tego dotrę, kto to sobie przyjmie do serca, ten przyjmie. I to są wybrani ludzie, którzy zrozumieją.
Mhm. Ale też obserwując, no tak jak mówiłem, byłem na tych dwóch koncertach, obserwuję twoje media społecznościowe i jednak widzę bardzo dużo komentarzy takich super pozytywnych, nie? Że zawołujesz świat, mała dasz radę i tak dalej, cytuję.
No. No tak, no cieszy mnie to bardzo. Wsparcie od słuchaczy to jest tak, coś tak w ogóle pięknego i jestem za to tak gigantycznie wdzięczna, ale chodzi mi o to, żeby to nigdy nie było w żaden sposób wymuszone. Jeżeli ktoś po prostu powie mi, o, nie podoba mi się to.
Mhm.
Okej, w porządku, masz do tego prawo. I nie będę się za to, nie będę się za to obrażać. A tak było, jak byłam młodsza. Troszeczkę bolała mnie każda krytyka. Myślę, że teraz nawet dobrze, no bo no co, nie zrozumiesz.
Ale to jest dojrzałe podejście, które przychodzi z czasem, mam wrażenie, że wiesz, nie, nie wszystko jest dla wszystkich, nie wszystko się wszystkim musi podobać.
Mm. Dokładnie, dokładnie.
To jest coś, kiedy człowiek się, no, no tak, różnorodność na tym polega, że ty posłuchasz czegoś, ja czegoś, tak?
Ja myślę, że to jest piękne w ogóle. Przepiękne. Mhm.
I skonfrontujemy to ze sobą i może się dogadamy, może nie, fajnie, a może w innym polu się dogadamy.
Dokładnie, dokładnie tak.
Także normalna sprawa. A te negatywne komentarze czego dotyczyły?
Po prostu myślę, że ym, ludzie mogą być przyzwyczajeni do mainstreamu i moje poprzednie y, wydania tak naprawdę do mainstreamowych takich typowo nie należały. To był, to było mocno inspirowane synthwave'em i no, nie słyszałam aprobaty zdecydowanie od wszystkich. Niektórzy uważali, że to po prostu jest mało profesjonalne albo wychodzi z jakiegoś tam braku umiejętności. No i co, mam się kłócić? No nie, no jeżeli tak ktoś uważa, to, to w porządku.
No ale to znowu, ja mam wrażenie, że nawet gdyby to było mało profesjonalne, powiedzmy, no to to jest prawo debiutantki.
Tak, plus to, to tak naprawdę, tak jak mówię, zawsze emocje gra, grają u mnie najważniejszą rolę, więc nawet jeżeli w mało profesjonalny sposób je wyraziłam, to one tam, tam są i mimo wszystko do ludzi to dotarło i, i też słyszałam ogrom jakby podziękowań nawet za to, co tworzę, co jest, tak jak mówię, przepiękne i myślę, że w ogóle po to, po to żyję.
Tak. Mhm. No to jest przepiękne, się pięknie obserwuje też na pewno, ale to znowu mam wrażenie, że to jest coś, czego człowiek się uczy, że jak masz na koncie już w tym momencie, dobra, dwie epki, ale za pięć lat będziesz miała powiedzmy następną jedną, dwie, może płytę, może co inne wydawnictwo, no to też być może posłuchasz tego How It Feels to Be nineteen i pomyślisz sobie, okej, słyszę te wszystkie rzeczy, które dziś zrobiłabym lepiej. No ale to jest, no właśnie już teraz, tak, ale wtedy będzie, wtedy ta różnica będzie jeszcze większa prawdopodobnie, ale też to jest prawo etapu, pamiętnik.
Ja już teraz słyszę rzeczy, które zrobiłabym lepiej. Tak, tak, tak. Ale to jest pamiętnik. No bo dokładnie, to jest przepiękne, że, że się zmieniam, że się rozwijam i jestem z tego dumna i nie będę wypierać moich przeszłych jakby utworów, moich wydań, tylko przez to, że, że mogłabym coś zrobić lepiej, bo w tamtym momencie zrobiłam to najlepiej, jak potrafiłam.
Mhm. Mhm. No tak, no tak, no to by była w ogóle, wiesz, bzdura, prawda?
No, no.
No, jakby to, to, to był zapis tego momentu, wtedy tak była w stanie to zrobić.
Dokładnie, dokładnie tak.
Zresztą znowu, no nie wiem, spotkaliśmy się wtedy, gdy był ten tylko materiał dostępny i to ja nie mam takiego odczucia, że wiesz, oj, trzeba było dać taryfę ulgową debiutantce, nie? To, to, to nie jest tak.
Dzięki. Dzięki bardzo.
A jak ktoś chce się do czegoś przywalić, to się zawsze przywali. To też jest taka...
No i co? Nie zrozumiesz.
<laughs> Nie zrozumiesz, dokładnie tak.
Dokładnie.
Powraca jak bumerang w naszej rozmowie kawałek cytryny i ja bym dopytał o tę wersję z Irys, która, o której wspomniałaś.
Ach, i... Mhm. <laughs> Ja cały czas o niej gadam.
O, Iry, o Irysku kochanym, cytuję.
Dokładnie, dokładnie tak.
Tak, a w tym przypadku możemy ją usłyszeć.
Mhm, tak, co jest w ogóle przepiękne, bo to jest nasz pierwszy tak naprawdę collab. No a znamy się, y, tak jak już ci za kulisami powiedziałam, od, od małego i zawsze byłyśmy gigantycznie blisko i zawsze obie tworzyłyśmy i, i śpiewałyśmy. I no to jest przepiękna przyjaźń i po prostu uważam, że jednocześnie to, co ja chciałam przekazać w Cytrynach, tam się znalazło, to, co ona chciała przekazać i to Stworzyłyśmy taki most pomiędzy naszymi mimo wszystko dość różnymi stylami muzycznymi.
Mhm.
I jesteśmy z tego bardzo dumne i, i same jak jedziemy gdzieś nocą autkiem, to sobie słuchamy i śpiewamy to razem i no kocham Irys całym sercem, co mogę powiedzieć.
No to pięknie. Chociaż to prawda, że jesteście różne bardzo. Mam na myśli ogólny też imidż, wizualny też właśnie.
Mhm. Ale my jesteśmy jednocześnie przeciwieństwami i jednocześnie tą samą osobą.
Yin yang.
Dokładnie, dokładnie.
Proszę.
Ja mam czarne, proste druty, a ona ma kręcone, jaśniutkie po prostu loczki. No nawet w takich kwestiach, nie?
No tak, ale pięknie też wasze głosy się tutaj zgrywają, no bo jednak, wiesz, ty masz taką trochę chrypkę, tak?
Dzięki.
Jakby to też jest te, ten trochę inny styl. Irys ma taki zupełnie czysty już wokal, bardzo silny.
Ktoś kiedyś powiedział, że to jest jak anioł i syrena. I się bardzo z tym zgadzam.
Okej, muszę... To porównanie muszę przetrawić, ale podoba mi się.
Okej, okej.
Podoba mi się. Coś w tym jest, coś w tym jest faktycznie.
Mhm.
Um, no właśnie, a to jak się czujesz jako syrena zatem? Bo zakładam, że to w tę stronę.
Tak, tak, w tę stronę. Wiesz co, bardzo dobrze i właśnie już nawet jeszcze raz porównując do naszej przyjaźni, to ona zawsze była słońcem, ja zawsze byłam księżycem. E, zawsze miałam tą taką ciemniejszą energię i y, bardzo dobrze mi, mi w tej, w tej syrenie.
Widzisz, a potem słuchamy epki i słyszymy utwory, no, czy zawsze takie właśnie mroczne z dna morza, powiedzmy, <laughs> wiesz, zostając przy tej metaforze?
Nie, no wiadomo, że to jest całe spektrum tych wszystkich emocji i myślę, że możesz mieć na przykład na myśli, no nie wiem, Pixel, który jest w ogóle dość naturalnym utworem, ma swój bridge, ale jest tak naprawdę na pianinie większość zagrana.
Mhm.
I on się w ogóle miał nie znaleźć na tej epce, ale, ale kiedy w ogóle dwa K osiem osiem, którego serdecznie pozdrawiam, powiedział mi, żebym szukała więcej odwagi w mojej muzyce, stworzyłam ten bridge w Pixelu i na nowo pokochałam ten utwór, dlatego jest gdzie jest. I bardzo to lubię, że tak naprawdę ta epka przedstawia górę, dół, noc i dzień i, i, i te całe przeciwieństwa. Po prostu tak jak mówię, myślę, że całe spektrum tego wszystkiego jest tam gdzieś spięte w jedno wydanie.
No to spektrum też muzyczne, bo wcześniej powiedziałaś o Logicu, że jednak to jest muzyka tak zwana na komputerze, nie? Wiadomo, <clears throat> wiadomo, w uproszczeniu straszliwym. A, to, a teraz jednak, a pianino.
No tak. Pianino. W ogóle w ostatnim utworze Dzień w dzień też możemy usłyszeć skrzypce, które zostały nagrane przez moją koleżankę skrzypaczkę Kasię i bardzo lubię.
Mhm.
Kiedyś w ogóle chciałabym nagrać parę utworów stricte instrumentalnych, bez tego komputera.
A bez tego, kom- tak.
<laughs> Nie, ale, ale lubię to łączyć, nie?
Ach, ta młodzież.
Że, że, że masz tam mega mocną elektronikę, mega niskie, ciemne basy, a później wchodzą skrzypce, które są takim orkiestrowym, jasnym instrumentem i uważam, że ten kontrast w ogóle też przepięknie tam, tam się wpasował.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Tutaj, wiesz, ja...
Wo, Jezu, ale jestem nieskromna, sorry.
Ale nie musisz być.
Okej.
To jest tu najlepsze, że nie musisz być skromna.
A.
Czemu miałabyś być skromna?
Ach.
Wydałaś album, nie?
<laughs> No co racja, to racja, dobra, okej.
Co masz teraz przyjść tutaj, usiąść i powiedzieć, nie, ja nie wiem, czemu to jest album tygodnia w czwórce.
Nie, to jest, to jest słabe, nie słuchajcie tego.
Tak, bo ustaliliśmy przed rozmową, że właśnie tak będziemy ze sobą rozmawiać, że ja tak naprawdę nie lubię tej płyty.
Tak, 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 tak.
E, tak, absolutnie, tak jest.
Okej.
Nie, nie jest to prawda.
Okej.
E, więc <laughs> tak, taki, taki dzisiaj mamy nastrój w rozmawianiu o albumie tygodnia.
<laughs>
Przypomnijmy, epka nocami od villaz, to o niej rozmawiamy. No i widzisz, no i właśnie to też jest fajne, że o, rozmawianie o materiale, który jest bardzo emocjonalny, nie jest takie kryptyczne, że to nie jest takie nagle, że tu, tu rzucamy półsłówkami jakimiś, że mm, odpowiadasz jednym zdaniem, bo nie chcesz w sumie się uzewnętrzniać, tylko jednak
Mhm. Tak, ale w ogóle właśnie y, uważam, że ten taki przekaz wprost jest bardzo ważny i to nawet można usłyszeć w otwierającym utworze w kontekst.
mhm.
Nie mogę mieć źle, jeśli ty masz gorzej. No już chyba bardziej dosłownie tego nie mogłam powiedzieć, nie? I, i, i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby połączyć i te metafory, i te takie artystyczne ym, wersy razem z po prostu czymś bardzo dosadnym, bo to też bardzo mocno po prostu wtedy trafia.
No jak widać.
Jak widać.
<laughs> Jak widać. Ja też to łączę, no właśnie sama powiedziałaś wcześniej, rozmawialiśmy już o tym, że jesteś sama na scenie generalnie i też ta scena jest bardzo twoja, to widać, że to nie jest, wiesz, granie w ten sposób, że skromna artystka stoi na środku, wykonuje swoje piosenki.
Mm.
Oj nie, oj nie.
A mogę ci powiedzieć sekret?
No powiedz.
Wiesz, jak ja się stresuję ruszać na scenie. Widać to?
Nie.
Och, uff, uff, właśnie tak mówisz i sobie myślę, och.
W ogóle. W ogóle tego nie widać. W żaden sposób tego nie widać. Co więcej, powiedziałbym, że to się wręcz wydaje absolutnie naturalne i jak bardzo się ruszasz na scenie.
Tak?
Tak.
Ale dobra, to, to niech zostanie między nami, niech wszyscy pomyślą, że wcale się nie stresuję i, i tak odważnie się ruszam.
Jak dobrze, że nie rozmawiamy w radiu.
Dobra? Świetnie, perfekcyjnie. <laughs>
Tutaj nic się nie nagra. E,
No, to super.
tak. Skoro mowa o koncertach, w najbliższym czasie, po premierze, plany?
Um, jeszcze nie wszystko jest tak dokładnie ustalone, więc nawet szczerze mówiąc nie będę, nie będę mówić, ale no jedyne co mogę powiedzieć to, że kocham to robić i chciałabym to robić jak najwięcej i kocham, tak jak zawsze to mówię, że to jest po prostu przeżycie, nie że ja sobie śpiewam i publika gdzieś jest, tylko jesteśmy w tym wszyscy razem i dlatego zawsze zapraszam ludzi, żeby w ogóle stali jak najbliżej i, i, i no przecież nie... Fajnie by było, jakbyście znali teksty, no ale jak stoicie i słuchacie mnie pierwszy raz, to to w ogóle dziękuję bardzo, że to ze mną chcesz spędzić ten czas. I no, ja myślę, że moje y, wykonanie na żywo trzeba zobaczyć na żywo i też na pewno materiał z epki, wiesz, nie przychodzisz na koncert, żeby słuchać Spotify'a, więc będą jakieś różnice, będą, zawsze są zresztą wersje koncertowe i dodatki koncertowe, także no cóż, trzeba zobaczyć na własne oczy.
Aż chciałoby się zapytać tak bezpośrednio, żebyś powiedziała, jakie to dodatki, ale jeśli to ma być doświadczenie na żywo, to nie zdradzajmy może w tym momencie.
Okej, okej. Mogę powiedzieć, że Nawet się pojawiają utwory, które nigdzie nie są wydane. Nigdzie i przez bardzo długi czas jeszcze nie będą.
A propos utworów, które co prawda są wydane, ale nie są na tej epce, kawałek Pół, który jest wydany pomiędzy epką a epką, ale on nie znalazł się na żadnym z tych materiałów.
Tak. Nie znalazł się i, i to też był taki korytarz pomiędzy moją dotychczasową twórczością a, a epką, takie można powiedzieć troszeczkę wprowadzenie w ten jakby nowy styl, który pokazuję na y, nocami.
Mhm.
Y, także y, tak, ale kocham ten utwór. Kocham ten utwór i, i myślę, że perfekcyjnie, w perfekcyjnym miejscu się znalazł, że rzeczywiście to nie jest epkowy materiał, ale, ale gdzieś tam wszedł, musiadł, po prostu żeby się nie zmarnował, żeby, żeby rzeczywiście wyszedł, żeby ludzie mogli go posłuchać, bo może gdybym go zostawiła na później, to może nigdy by go z nami nie było.
Jest to piosenka, materiał, jakby nie patrzeć, w pół, pomiędzy właśnie.
Tak, och, dokładnie, no.
Ale sprytne to było.
Sprytne, sprytne. Dokładnie.
Ale widzisz, powiedziałeś chwilę temu, że zastanawiasz się nad tym ruchami na scenie, tak? Że to cię jakoś stresuje. Ale same występy też? Tak masz na, mam na myśli już performance, wokal, wiesz, ta kwestia.
Gdybym miała stać przed mikrofonem z zamkniętymi oczami i śpiewać, szczerze, zero stresu. Kocham to robić.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy muszę ruszyć ręką albo nogą, o Boże święty, o, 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 ja się wycofuję. Nie, no z jakiegoś powodu to jest po prostu dla mnie naj, najcięższy zawsze moment całego występu. Chociaż no mówiąc szczerze, jeżeli odbiór jest, jest fajny i to tak naprawdę parę minut wystarczy, żebym się już otworzyła i żeby ten stres gdzieś się magicznie ulotnił.
No ja myślę, że to było widać i bo ja mówię cały czas o dwóch koncertach. Jeden to jest w Rosound, a drugi to piosenka premiera tu w Warszawie.
Mhm.
Dwie różne sceny, dwie sceny takie, no właśnie, różne okoliczności też, bo zdaje się, że w Rosound jeszcze był w ciągu dnia, gdy było jasno.
Tak, tak.
Tak.
Och, to też było, no.
Ale to w twojej muzyce lepiej robi wieczór.
No, nocami.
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 Jakby nie patrzeć.
Jakby nie patrzeć, dokładnie.
Także no, to mogłoby być dobre, myślę, podsumowanie już, że nocami należy słuchać nocami, czy nie?
Tak, zdecydowanie.
O.
W dzień też można, oni tego nie sprawdzają, ja tego nie sprawdzam.
To jest legalne.
Tak, to jest legalne, aczkolwiek nocami, najlepiej brzmi nocami. E, polecam w aucie i nie żebym namawiała, żeby szybko jeździć, bo nie można, ale no wiadomo. E, nocami.
Tak, może tak być przypadkiem, że jakoś tak wejdzie klimat, tak, że się będzie chciało trochę kierowca w drive.
Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Sama temu często ulegam. <laughs>
No widzisz. Co, Kawiński Night Call jest grane?
O, jest grane.
Ach.
Jest grane. No ale najszybciej no to do nocami, kiedy włącza się kontekst czy origami, no to no ciężko po prostu, wiesz.
Grunt, żeby legalnie i grunt, żeby bezpiecznie.
Tak, nie, o, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Pewnie, że tak.
Nie namawiamy do złego, absolutnie.
Nigdy.
Ale namawiamy do dobrego, czyli do słuchania epki nocami od Villaz.
Tak, dzięki bardzo.